Dobrze, że dzisiaj jesteśmy, kiedy w tym wymiarze powiatu naszego wrzesińskiego przeżywając to tak zwane święto smaków. Tak wielu ludzi, tak wiele rąk, tak wiele serc zaangażowanych w to, by nam nie brakło chleba powszedniego.
Dziś w sposób szczególny pochylimy się nad chlebem dożynkowym. Pamiętajmy, że dzielony chleb powinien przypominać nam to, co najważniejsze. Solidarność, wdzięczność i nadzieję.
Out of nowhere into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere. All this love is straight out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere.
A pan co dobrego sobie wybrał?
Ciasteczko i kluseczki mamy. Kawusi.
If I don't try now, the chance will slip away. I'll bury all my doubts and I won't be afraid. There's something I could never see. Now my heart is open and I believe. And I don't know where this all will go. Oh, nobody knows. Oh.
Dobra, i jak smakuje? Tylko wiesz, musisz powiedzieć prawdę. I jeszcze raz.
Bardzo dobre.
I widzicie, 25 minut zostałem przy patelni i macie jedzenie.
Out of nowhere. Out of
Pierwsze miejsce w konkursie kulinarnym dla kół gospodyń wiejskich podczas Dożynkowego Święta Smaków 2025 wygrywa Koło Gospodyń Wiejskich Gostowianki.
Out of nowhere into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere.
Dzisiaj przygotowaliśmy kaszotto ze świeżą wieprzowiną.
Brzmi prosto, ale pachnie niesamowicie.
Kochani, przywitajcie go wielkimi brawami. Jacek Zilski.
Ale jeżeli macie pogody ducha, to niebo nic nie zmieni.